Witam w mojej winnicy, a w zasadzie teraz znajdujemy się w winiarni. Będę przygotowywał środki do oprysku. To będzie drugi oprysk. Pierwszy to był oprysk promanalem. O, tutaj podczas pękania łuski, przed pękaniem łuski. Tak jak wspomniałem we wcześniejszym filmie, teraz miałem pryskać ditanę siarką przeciwko mączniakowi prawdziwemu, mączniakowi rzekomemu, przeciwko antraknozie i phomopsis. Jednak sytuacja wygląda tak, że aby zaistniały warunki do wystąpienia infekcji mączniakiem rzekomym, musi być spełniony warunek 10, 10, 24, gdzie 10 to jest 10 mm opadu, 10 mm deszczu, druga dziesiątka to 10 stopni Celsjusza i 24 to 24-godzinne zwilżenie liści. Miałem 2 dni opadów, z tym, że z dwudniową przerwą, w trakcie której było słońce. I uznaję, że warunek 10, 10, 24 nie został spełniony, ponieważ za krótko liście były mokre. W związku z tym wykonam... Aha, i jeszcze dodatkowo mam na niektórych liściach takie małe początki chlorozy. W związku z tym zdecydowałem się, że użyję siarki 0,3%.
alkalinu KB plus SI. Alkalin to jest środek wysokozasadowy, dolisty nawóz potasowo-borowy z dodatkiem krzemu i jedną z jego zalet oprócz nawożenia jest także to, że on jest właśnie wysokozasadowy, czyli ma wysokie pH i niszczy grzybnię mączniaka, więc jakby coś tam ewentualnie moje prognozy się nie sprawdziły, no to w jakimś tam stopniu ta grzybnia zostanie zniszczona. Dodatkowo użyję też nawozu płynnego Floramix. Kiedyś on się nazywał Chloroza Stop. Tutaj składnikiem jest siarczan magnezu na chlorozę, a także na przyszłe zamieranie szypułek. Co prawda jeszcze ani kwiatów, ani zawiązków nie ma, ale w zeszłym roku miałem trochę zamierania. Już teraz wcześniej chcę jakby spróbować zapobiec tej sytuacji. I kilka kropel zwilżacza, adiuwanta. Odmierzę teraz siarkę, gdzie jest waga tutaj. 0,3% to 3 gramy na litr. Tu mam wodę, ponieważ dużo będzie nawozów. To nie kranówka, tylko woda z beczki, deszczówka. Pojemnik 6-litrowy. Litr odlałem, żeby tam można było zamieszać. Tak więc siarkol 0,3%, 3 gramy na litr. 3 razy 6, 18 gram. Bardzo przydatna rzecz przy takich zabiegach to szpatułka. Szybko i bezproblemowo można to nałożyć, nie trzeba sypać. Jest 18 gram.
Wleję to do wody, gdzie tu moje mieszadełko. Ok. Teraz alkalin KB plus SI. Interwencyjnie 1%, 10 ml na litr. Zapobiegawczo 0,6, 0,6, 6 ml na litr. Myślę, że zapobiegawczo to będzie ok. Gdzie pojemniczek? Jest tutaj. 6 ml razy 6, 36 ml. O, troszeczkę więcej się nalało, to będzie trochę więcej niż zapobiegawczo, ale nie jest to problemem. Okay. No to można od razu do zbiornika. Następnie Floramix interwencyjnie 5 ml na litr, zapobiegawczo 3 ml na litr. I tutaj myślę, że dam dawkę interwencyjną 5 ml na litr. 5 razy 6. Ok. Dobrze. Kilka kropel zwilżacza w celu lepszego przylegania preparatu do liści. I oprysk za chwilkę będzie gotowy. Ok. Zamykamy urządzenie. Teraz trochę kółek.
I gotowe. Idę pryskać. Teraz przeniesiemy się do winnicy. Istotna zasada przy oprysku środkami powierzchniowymi to taka, żeby pryskać także spodnią stronę liścia. Druga sprawa to przy takim ręcznym opryskiwaczu trzeba pryskać w ten sposób, żeby liść został pokryty, ale żeby w jak najmniejszym stopniu z niego kapało. No najlepiej jakby nie kapało w ogóle, ale jest to niemożliwe. Czasami się można troszkę zagapić. Dobra, do zobaczenia przy krzewach. Jak widać, rzecz banalna. Od góry do dołu pryskamy. Nic trudnego w tym nie ma. I druga strona szpaleru. Trzeba będzie w przyszłym roku zakupić opryskiwacz spalinowy, bo to zupełnie inna klasa. Jak widać, liście mogło się zdarzyć, że mogą nie zostać dokładnie opryskane. I to wszystko na dzisiaj. Jeszcze trochę popryskam. Mam nadzieję, że podjąłem dobrą decyzję o niezastosowaniu Ditane. Zobaczymy. Teraz mają być 2 dni słońca. Już 2 też były.
Trzeba robić doświadczenia. Im mniej chemii, tym lepiej. Następny oprysk to już będzie cięższa chemia przeciwko mączniakowi prawdziwemu i rzekomemu. Mam nadzieję, że po kwitnieniu. Gdyby jednak przed kwitnieniem coś się pokazało, no to trzeba będzie zastosować środek interwencyjny. To na tyle. Dziękuję za oglądanie filmu. Do zobaczenia następnym razem.